Hej, tu Fantastyczne Siostry Ola.
I Gaba. Witamy Was w kolejnym filmie. Jest to y, film z zapowiedziami czytelniczymi na listopad. Ogólnie nie ma ich za wiele, więc myślimy, że ten film będzie y, krótki, ale jakby trochę coś tam znalazłyśmy, więc szkoda by było, żeby Wam nie opowiedzieć.
Dokładnie.
E, Pierwsza taka premiera jest czwartego listopada, już będzie listopad. E, I jest to Najstarsza z potęg Feliksa Kressa, kolejna część Księgi Całości, już dziesiąta, a ma być dwanaście. Właśnie nie wiem, czy tak na pewno będzie, dlatego że autor niestety ostatnio umarł.
Będzie.
Aha.
Będzie, zostało potwierdzone, że mimo tego, że właśnie Felix Kress się zabrał z tego świata wcześniej niż przewidywano, to i tak e, dokończy, do, została dokończona ta seria. On dokończył tą serię e, i będą kolejne części.
Mhm. To tego nie wiedziałam. Ja teraz czytam siódmy tom e, i wiecie, chcę jak najszybciej nadrobić. Raczej nie uda mi się na, na premierę nadrobić dwóch innych części, ale daję znać, że ona będzie, bo na pewno będzie mnie interesowała jakoś, wiecie, w przyszłości.
Tak jak w poprzednich miesiącach, oczywiście musi być jeden dzień, kiedy wychodzi bardzo dużo książek i w listopadzie tym dniem jest dziewiątego listopada.
Dziewiąty.
<laughs> E, więc tak, pierwsza taka dosyć fajna, bardzo relaksująca dla odprężenia premiera to Jak upolować Drakulę? Jak dorwać Drakulę? Jakoś tak. Jak upolować Drakulę. To jest druga część Stalking Jack the Ripper, którego czytałam i ogólnie tak koniec końców podobało mi się, fajna taka rozrywka, więc na pewno w listopadzie kupię sobie tę drugą część, bo mam jakiś teraz taki zastój, ale też po prostu nie chce mi się za bardzo czytać, a jest tyle fajnych książek, że chciałabym, wiecie, znowu zacząć czytać z pięć książek chociaż w miesiącu, a nie trzy, więc tak, będę, na pewno będę czytać tą książkę.
E, ode mnie kolejną ciekawą premierą też dziewiątego, bo teraz wszystko będzie dziewiątego. <laughs> E, jest Północ w Everwood i jest to książka chyba, wydaje mi się, że z wydawnictwa Albatros z serii butikowej, ale ona w ogóle trochę inaczej wygląda niż te poprzednie książki z serii butikowej. E, okładka ogólnie mi się podoba, tak a propos. Mm, I tutaj tak do końca sama nie wiem, co powiedzieć, bo mimo że jest obszerny opis, to jakoś mam wrażenie, że i tak nie za dużo wiemy o tej książce. Chyba jest to dziewiętnasty wiek, bo główna bohaterka ch-, bardzo chce zostać baletnicą, e, i, ale jej rodzice jakoś tam, e, znaczy chce jakby mieć tą karierę w balecie, bo ona chyba już tańczy, e, ale jej rodzice bardzo chcą, żeby ona mm, jakoś tam w Boże Narodzenie znalazła męża i wyszła za mąż i w końcu jakoś, nie wiem, czy do tego dochodzi, ale w każdym razie poznaje jakiegoś mężczyznę.
I odkrywa się tam magia. Okazuje się, że coś tam on jest powiązany z magią, więc to chyba będzie taki, taka nie, nie fantastyka, ale właśnie taka książka, nie wiem, z jakimiś elementami fantastycznymi, obyczajowo fantastyczna, czy z realizmem fantastycznym, coś takiego. E, tak to brzmi. Tak, brzmi to tak bardzo baśniowo właśnie, tak bym powiedziała. Czy sama będę tu czy, to czytać, to jeszcze nie wiem, ale daję znać, bo książka wydaje się być ciekawa, a pewnie będzie o niej głośno bliżej premiery.
Kolejną książką dziewiątego listopada jest Galatea autorstwa Madeline Miller, którą znamy z Kirke i z pieśni o Achillesie. Ona opowiada, znaczy no w sumie retellinguje <laughs> ten mit o Pigmalionie i właśnie o Galatei. Pigmalion to był mężczyzna, który wyrzeźbił e, chyba w marmurze kobietę, zakochał się w niej, prosił Afrodytę, żeby coś z tym zrobiła, żeby ożywiła ten posąg. No i Afrodyta była tak wzruszona ich miłością, że ożywiła Galateę i potem oni sobie mieli dzieci i byli razem i tak dalej. I właśnie to jest retelling tego mitu. Ja na pewno będę czytać Galateę. Nie wiem, czy w listopadzie, czy w grudniu, czy jakoś w Nowym, Ro- Nowym Jorku. <laughs> Chciałabym w Nowym Jorku. W nowym roku, e, ale no na pewno będę czytać, bo wiecie, ja bardzo lubię tą autorkę i też czekam na Persefonę, bo nie wiem, czy wiecie, ale w tamtym roku Madeline Miller zaczęła pisać książkę o Persefonie, więc mam nadzieję, że jakoś wkrótce wyjdzie za granicą, a później u nas.
Znowu dziewiąty, nadal jesteśmy przy dziewiątym e, i mam tutaj książkę It's Snow Time. Jest to chyba książka z wydawnictwa kobiecego, po prostu zimowy romans. Koniec opisu. <laughs> Jakby, no po prostu romans, który jakoś tam dzieje się w zimę, jest dużo śniegu, co zresztą nam mówi okładka, e, będzie dokładnie i tytuł e, będzie mm, pewnie jakiś taki klimat, wiecie, leżenia przy kominku, picia herbaty i takie rzeczy, no jak to wiecie, w ferie czy w ogóle w zimę, kiedy jest śnieg.
Snow Time.
Em, wolałabym, żeby ta książka jednak się pojawiła bliżej świąt, ale zawsze tak jest i zresztą nawet w sklepach jakichś spożywczych czy coś, że już nawet w listopadzie mamy po prostu e, e, tak, już są przygotowania do świąt i już te święta są w tych sklepach i tak samo jest właśnie z książkami.
Już teraz jest, są święta, na przykład takim Pepco.
Szkoda, że jednak to nie jest wydanie trochę później, ale nawet jeśli sięgnę po tą książkę, to wiecie, na pewno nie teraz, tylko właśnie jakoś e, w czasie zimowym, mm, żeby ona po prostu pasowała do tego klimatu. <laughs>
Ostatnia książka, e, ode mnie przynajmniej, właśnie na dziewiątego listopada, e, to Lore Olympus. Ulandia Books wydaje ten komiks e, w twardej oprawie, pewnie w takim grubym papierze, taki jak ja kupiłam, bo nie wiem, czy pamiętacie, ale ja na tegorocznych targach książki kupiłam sobie Lore Olympus w oryginale.
Bardzo gruby i taki treściwy komiks. Ciężki jest w ogóle naprawdę, więc myślę, że stąd też ta cena, <laughs> no bo nie wiem, czy widzieliście, ale w Empiku Lore Olympus kosztuje sto pięćdziesiąt złotych. Jest naprawdę dużo, ale już nieważne, komiks mi się, tak, komiks mi się bardzo podobał.
Jest to bardzo dużo.
Był potencjał na więcej po prostu i bardzo chętnie kupiłabym drugą i trzecią część, bo już właśnie niedawno wyszła, albo wyjdzie zaraz trzecia część, ale nie za sto pięćdziesiąt złotych, bo za sto pięćdziesiąt złotych kosztuje oryginał, w twardej oprawie również i poza tym, jeśli chcecie, to możecie za darmo w ogóle sobie przeczytać ten komiks na stronie Webtoon, jakoś tak, może tutaj wyświetlimy stronę, może nie, ale tam autorka dodaje w miarę sukcesywnie te części, no i właśnie są za darmo, tylko po prostu są w internecie.
Tak samo jest chyba z Heartstopperem. Tak mi się wydaje, że autorka, autorka jakby to publikuje.
Chyba też właśnie na tej samej stronie.
No tylko, że wtedy nie ma się książki w domu.
No tak, ale Lore Olympus opowiada o miłości Hadesa i Persefony w takim nowoczesnym świecie, można powiedzieć. Hades jest chyba jakimś właścicielem klubu, czy tam coś tam. W ogóle to jest ciekawe, bo w A Touch of Darkness też Hades jest właścicielem klubu, ja nie wiem co z tymi klubami, ale tak jest. A Persefona to jest dziewczyna bardzo młoda jak na boginię, która była wychowywana przez swoją nadopiekuńczą matkę i o której nawet niektórzy bogowie w ogóle nie wiedzą, że ona istnieje. No i ona próbuje się tak, wiecie, rozeznać w tym świecie bogów, co jest bardzo trudne, bo już w pierwszym tomie dzieją się takie bardzo przykre rzeczy właśnie dla niej, ale to sami, sami się przekonacie. I no, wydaje mi się, że komiks jest naprawdę fajny. W sensie to jest chyba pierwszy, może nie pierwszy komiks, jaki ja w ogóle kiedykolwiek przeczytałam, no bo tak na pewno nie, ale od dłuższego czasu i podobał mi się. Tylko nie za sto pięćdziesiąt złotych. <laughs> Ja kupiłam za siedemdziesiąt dziewięć, jak coś, czy tam za siedemdziesiąt pięć.
Też dziewiątego listopada, ile to już ostatnia premiera dziewiątego, e, będzie książka pod tytułem Miał, kompletna historia kota. I to po prostu traktuje o historii kota dokładnie.
Historia kota.
Nie ma co, nad czym się tu rozwodzić. Jest to książka, która będzie mnie interesowa-, interesowała, tak myślę. Nie wiem, czy od razu po premierze, raczej nie, ale jakoś tam, wiecie, w przyszłości chciałabym po nią sięgnąć. Też e, będę musiała jakby też zobaczyć, jak ona wygląda, czy to będzie po prostu jakiś zbiór ciekawostek, czy coś, czy to rzeczywiście będzie tak jakby historia kota i jak on się udomowił, czy jak wprowadził właśnie się na ziemię europejskie i tak dalej. To będę musiała jeszcze to obczaić, no ale to bliżej premiery i w ogóle może książka jak będzie dostępna gdzieś w księgarni, to sobie po prostu pójdę i zobaczę, jak ona wygląda na żywo. E, kolejna książka, już przedostatnia w tym filmie. Widzicie, jak szybko to minęło, po prostu nie ma za dużo tych premier w listopadzie. E, szesnastego listopada będzie miała premierę kolejna książka mm, Romansowo-zimowa, a dokładnie świąteczna. No i znowu mamy święta, która też mnie interesuje. W tamtym roku przeczytałam przed świętami jedną książkę właśnie świąteczną. Był to romans świąteczny i to też jest romans świąteczny i tak sobie myślę, że może, może w tym roku też tak zrobię i po prostu po taki świąteczny romans po raz dziesiąty mówiąc <laughs> sięgnę. W fabule chodzi o to, że mamy główną bohaterkę, która przyjeżdża do swojego miasta i chce spędzić, wiecie, wymarzone święta, jakby rodem z dzieciństwa, mając jakoś na uwadze te wspomnienia, ale kiedy przyjeżdża, okazuje się, że miasto nie wygląda tak samo i rodzice się rozwodzą i w ogóle, wiecie, jest słabo, więc no u niej też jest słabo, ale przyjeżdża do niej jakiś jej kolega, który właśnie mówi, że chce mieć strasznie fajne święta, więc tak jakby od niej w tym momencie to zależy, jakie te jego święta będą, czy one będą takie, jak ona ma, wiecie, po prostu no, w bardzo słabym klimacie, yy, obalając jakby, tak, obalając w ogóle yy, te wspomnienia z przeszłości, wesołe wspomnienia z przeszłości, czy raczej jakoś fajnie spędzą razem.
Nieświątecznym.
Yy, no, fabuła też mnie zaciekawiła, ale właśnie święta, romans, klimat świąteczny, myślę, że to może być fajne. Jeśli ktoś oczywiście lubi takie książki. I ostatnia premiera w listopadzie, którą, o której powiemy teraz, jest to Sezon Duchów, osiem upiornych odpowiedzi, opowie, <laughs> opowieści, przepraszam, osiem upiornych opowieści na długie zimowe noce, dokładnie.
Na długie zimowe noce. Bardzo długi podtytuł.
Jest to zbiór opowiadań. Ja nie jestem fanką jakby tej formy, nie jest to moja ulubiona forma.
I ta książka wychodzi dwudziestego drugiego listopada.
Tak, wydaje mi się, że to mówiłam, ale przypomnienie. Mm, ale co? Ale myślę, że to może być właśnie fajne, wiecie, listopad, grudzień, styczeń, trochę klimat się taki zmienia, nie mam już tak jakby wesoło <laughs> jak podczas lata, a zawsze można tak sobie przeczytać właśnie takie mroczne, klimatyczne historie i to może być fajna lektura na takie zimowe wieczory. No i jesienne właściwie, bo to wychodzi jeszcze, jeszcze w listopadzie.
I tak wyglądają właśnie wybrane przez nas listopadowe zapowiedzi. Czy któraś z tych książek Was jakoś zaciekawiła, albo macie w planach ją przeczytać, albo czekaliście na nią? Dajcie nam znać w komentarzach, a my widzimy się w następnym filmie.
Pa!
Pa!